No dzień dobry, cześć z rana. Kochani miłośnicy Forda, klubowicze, chciałbym Wam na spokojnie, gdzie i tak dalej są emocje. A propos wczorajszego dnia, około godziny 23 położyłem się do łóżka. 5 minut później od szyi w dół, jakbym nie miał czucia, a oczy jak 5 złotych. Do tej pory ogrom adrenaliny we mnie siedzi. Chciałbym Wam za to ogromnie podziękować. Za wszystko, za zaufanie, że żeście potrafili 400-500 kilometrów przyjechać do mnie, nieznanej osoby, jeszcze wtedy. Za pozytywny odbiór, za pozytywne słowa, opinie w stosunku do mnie i mojej rodziny. Jest to dla mnie ogromna motywacja do tego, żeby już z dniem dzisiejszym myśleć o organizacji zlotu na kolejny rok. Mam nadzieję, że z roku na rok będzie nas przybywać, że będzie nas coraz więcej, że będziemy kojarzyli się już z biegiem czasu, przede wszystkim po imieniu, na czym mi najbardziej zależy. Zależy mi właśnie na tym, aby tworzyć tą atmosferę rodzinną, żebyśmy byli dla siebie znajomymi, żeby na tych zlotach powstawały jakieś więzi koleżeństwa, może przyjaźnie. Wiem, że może to jest dla niektórych nierealne, może się wydawać, że to jest, no, że w tym świecie na takim zlocie może zrodzić się przyjaźń, że może jest to dla kogoś no nie do przyjęcia, no ale ja wychodzę z takiego założenia, że nasz klub ma łączyć. Jeszcze raz z góry naprawdę za wszystkie pozytywne słowa, które do chwili obecnej spływają i telefonicznie, i w wiadomościach prywatnych. Bardzo Wam naprawdę za to dziękuję. I mam nadzieję, że spotkamy się wszyscy w pełni sił w przyszłym roku. Wszystkiego dobrego. Dużo zdrowia. Jeżeli, tak jak jeszcze chciałem nadmienić, jeżeli zrodzą się u Was jakieś pomysły, będziecie mieli ochotę zorganizować coś u siebie, bardzo chętnie przyjadę jako uczestnik, wesprę tą inicjatywę i rozreklamujemy to jakoś razem. Najważniejsza jest ta wspólna pasja. Dziękuję serdecznie jeszcze raz za siebie. Od siebie mogę jeszcze powiedzieć, że może nic już nie będę mówił. Dziękuję.